Dosłownie jeden dzień mnie nie było, a już tyle się zadziało. Dlatego dzisiaj będzie idealny dzień na nadrobienie tego wszystkiego i dokonanie pewnej zemsty. A więc jak widzicie, znajdujemy się na Rebornie. I tym razem jestem ja, nie ma tutaj żadnego Kapilota. Było to jednorazowe i był to z mojej strony chyba ogromny błąd, bo nie spodziewałem się takiego ruchu, który wykona Kapilot. Chyba nikt tego się nie spodziewał, że może coś takiego zrobić. Mimo że to jest mój największy wróg, to byłem w dosłownym szoku, jak dzisiaj to zobaczyłem. Myślałem, że to będzie zwykły film, ale zaskoczył mnie, naprawdę zaskoczył mnie. I to nie wcale pozytywnie, to naprawdę negatywnie, bo zadziało się dużo, dużo. A to dosłownie kilka godzin. Kilka godzin minęło od tego, a zadziało się dużo. Mnie dosłownie chwilkę nie było. Dosłownie chwilkę mnie nie było, także trzeba sobie wszystko na spokojnie nadrobić. I teraz tak, żebyście to wszystko, co ostatnio wydarzyło się, dobrze zrozumieli i w niczym przypadkiem nie pogubili się. Otóż tak, musimy w takim razie zacząć od końca, na którym to Kapilot dokonał najgorszej decyzji w swoim życiu. Decyzji, która z czasem będzie miała swoje konsekwencje. Decyzji, której zapewne mój wróg Kapilot będzie żałował. I wtedy najpotężniejszy dirt, którym to mam go pokonać, nie będzie jego jedynym zmartwieniem. Pewnie większość z was już to widziała, ale mimo wszystko dla zrozumienia całości musimy to sobie wspólnie nadrobić. Jednak zanim my przejdziemy do całości, to pozwólcie, że ja sobie polecę już w kierunku tego pimpka. Miejsca, gdzie znajduje się pimpek, czyli do tajnej bazy. Bo w tamtym miejscu zadziało się naprawdę dużo. Coś, czegoś się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się, że ktoś odważy się wykonać taki ruch. Taki, no, szokujący dla mnie ruch. Pewnie już większość z was wie, o co chodzi, ale polećmy sobie tam na spokojnie, żeby każdy wszystko dobrze sobie zrozumiał. A więc tak, wracając. Kapilot postanowił, że poleci do mojej tajnej bazy, którą to w łatwy sposób udało mu się namierzyć na mapie. I znalazł tam mojego psa i zarazem przyjaciela. Przyjaciela, któremu, tak jak powiedziałem, jeżeli coś się stanie, to ja rozpętam istne piekło. Czy ktoś z graczy będzie chciał, żeby ten świat zamienił się w istne piekło? Także tylko proszę, albo bardziej radzę, nie szukajcie tego psa. Pimpuś nie może zginąć. A że aktualnie posiadam najpotężniejszego przyjaciela X Y Z, który również ostatnio mnie zainfekował, to istne piekło przerodzi się w coś jeszcze gorszego. W coś, co mój wróg zapamięta na długo. Jednak okej, znalazł psa i niby co. Otóż postanowił, że zacznie go torturować, przy czym na końcu po prostu się go pozbędzie. Wczoraj, kiedy ten film został opublikowany, totalnie o niczym nie wiedziałem. Jednak dzisiaj, jak już udało mi się wrócić, to z ciekawości obejrzałem cały film i kiedy to ujrzałem, to byłem w totalnym szoku. Mimo że dzięki Kapilotowi udało się uratować Daily, które już ponad trzy miesiące temu rozpocząłem i które trwa dalej, to za tą akcję z psem mój plan pokonania go dirtem nastąpi o wiele szybciej. Także przyjacielu, <clears throat> znaczy największy wrogu, uważaj na siebie i rozglądaj się wszędzie, bo nigdy nie wiesz, kiedy się ciebie pozbędę z tego miejsca. Dobra, jesteśmy tutaj przy tajnej bazie już. W miejscu, przy którym Kapilot widział mojego psa. Pierwsze, co mnie dziwi, to, że on w ogóle znalazł tę bazę, ale nie pomyślałem sobie o tym, że ten skalk będzie widać z góry, bo właśnie w ten sposób Kapilot odkrył, że to jest to moje miejsce. Bo na mapie był skalk, więc łatwo sobie połączył kropki, połączył sobie ten las i znalazł sobie skalka. I dorwał się do mojej tajnej bazy. Tylko mi się tu nie łączy jedno, bo on cały czas mówił, że wie, gdzie jest mój pimpek. Tylko że to się nie łączy z tym, co mówił na odcinku. Bo na odcinku wychodzi na to, że on dopiero szukał tej bazy. Czyli w takim razie te wcześniejsze słowa, że wie, gdzie jest mój pimpek, że lecimy tam, że chodź, zrobimy coś pimpkowi. I żebyście wszystko dobrze zrozumieli, to mowa tutaj o tych słowach.
To po Pimpusia lecimy.
No ale to chodź ze mną, nie tym jakimś pimpusiem będzie straszył. No chodź, jak zauważysz tak normalnie.
Dobra. Ty mnie straszysz twoim ziomkiem?
No chodź. I co, już wchodzisz?
Skończyło się.
No tak, nie potrafisz inaczej.
Skończyło się. Do pimpusia lecę.
No to leć, leć, powiedz jak go znajdziesz. Pozdrów go ode mnie.
Nie? Na tych kordach minus tysiąc dwieście na osiem tysięcy.
A, no tak, na tych, no, no, no dobrze, właśnie mówisz, no. Ja wiedziałem, że to będzie kłamstwo, ja wiedziałem, że on nie wie, gdzie jest mój pimpek. No i nie myliłem się, bo on dopiero znalazł to miejsce. I tutaj, jak patrzę, nic się chyba nie zmieniło. Jest witaj napis, to było wcześniej. Tu coś jest? Co to jest? Dobra, to tylko nie toperz, Jezu, ja się wystraszyłem. I czy tutaj coś tam zostawił? Jakieś wiadomości, coś w tym stylu? Nie, nic tutaj nie widzę. Jakiś skalk czy coś? Bo nigdy nie wiem, czy on coś po filmie nie ustawił tutaj jakiegoś T N T. Wiecie, to jest mój największy wróg, więc trzeba uważać, on zawsze może mi coś zrobić złego. Dajcie mi dosłownie sekundę. Jesteśmy już coraz bliżej wbicia stu tysięcy subskrypcji, a nadal siedemdziesiąt dwa procent osób nie subskrybuje tego kanału, gdzie to codziennie pojawiają się filmy. Więc jeżeli teraz każdy z was zostawiłby tego suba, to na spokojnie udałoby nam się to osiągnąć. Okej, on poszedł tutaj do tego miejsca, czyli do miejsca właśnie, gdzie to pierwszy raz uratowałem mojego przyjaciela. Mojego przyjaciela Pimpusia, czyli mojego jedynego psa, który jest naprawdę dla mnie cenny. I tutaj podobno jak on wskoczył, to tutaj on był i tutaj coś się działo. Czekajcie, czy tutaj jest rozkopane? Jest coś rozkopane. Tutaj. I są nawet te kowadła. Kowadła, o których zaraz zrozumiecie, o co tutaj chodzi. No i tak, to jest kolejna dziwna rzecz, bo jak to sam Kapilot ujął...
Zostawię do ciebie, hozot, jedną wiadomość. Jeżeli będziesz myślał, będziesz czujny, to będziesz mógł z tej wiadomości sobie skorzystać. To jest moja wiadomość do ciebie. I przysięgam, że to ma sens.
Jednak szczerze, kompletnie nie rozumiem, o co może mu chodzić. Jak jakieś cztery kowadła mogą mieć sens? Że co niby, że ma twardą banię, czy co? Bo dosłownie nie wiem, co Kapilot miał w tym momencie na myśli. Chwilę kminiłem, ale nic a nic. Ale teraz wyjawię wam pewną tajemnicę. Musimy sobie polecieć z tego miejsca. Wylećmy sobie na spokojnie, bez stresu. Ja wam wszystko wyjaśnię, bo jest tutaj coś, co mi się nie do końca łączy. Coś naprawdę kluczowego. I kilka osób również to zauważyło. Także wyjdźmy sobie stąd po schodkach, na spokojnie, nie śpieszy się nam nigdzie, a zaraz zrozumiecie dlaczego. Ja mam nadzieję, że to będzie prawda, bo jak to nie będzie prawda, to... Ah, mniejsza z tym, dobra, mniejsza z tym. Nie będę mówił, po prostu polećmy. Lecimy w kierunku Pimpka. Okej, a więc jak widzicie, mamy tutaj miejsce. Ten skal, który ostatnio tutaj się pojawił, to, to właśnie tutaj X Y Z ostatnio nam rozprzestrzenił tego skalka. I dał nam znać, że Pimpek, jak i ja, nie jesteśmy zwykli. Mamy w sobie jakieś mocy z tego, co rozumiem. To jest właśnie to miejsce. I to jest właśnie to miejsce, gdzie ja ukryję mojego psa. Także upewnijmy się, czy rzeczywiście tutaj jest Pimpek, czy to był prawdziwy Pimpek. Wejdźmy tutaj i na spokojnie przekonajmy się o tym. Jest, dobra, dobra. Ale niby jakim cudem? Przecież ten sam pies i ta sama nazwa. No okej, tylko że jest tutaj coś, co nie pasuje. Coś bardzo kluczowego. I teraz zróbmy coś, co nam potwierdzi to, że to jest mój pies. Bo jest jeden sposób na przetestowanie tego. Otóż wystarczy, że Klikniemy go. Tak, to jest mój pies. Czyli Kapilot sobie żartował. Tylko pytanie, dlaczego? Dlaczego sobie zażartował? Dlaczego sobie postawił jakiegoś innego psa? Bo mój pimpuś przecież jest tutaj, jak widzicie. Spójrzcie, on normalnie za mną idzie, teleportuje się. To jest mój pies. Tamten pies nie był mój. Jak się nawet nie mylę, w filmie tam ten pies również jakby momentami jakby szedł za nim, jak on stał, więc ewidentnie to był fake pies. To nie jest pimpuś. Jedno szczęście. Szczęście dla Pimpka, nie dla Kapilota. Jednak pies to nie wszystko, co pojawiło się w tym filmie. Jak kilka osób również zauważyło, zostało tutaj ukryte coś jeszcze. Pierwsze, co zauważymy, to szczekanie psa i smutna buźka, która już wtedy mogła wskazywać na to, że pozbędzie się on mojego przyjaciela, który jak już wiemy nim nie był. Kolejno dawał mi jakieś dziwne znaki powiązane z X, Y, Z. Pierwszy pojawił się w czwartej minucie trzydziestej czwartej sekundzie, gdzie to na dosłownie milisekundę widać ekwipunek X, Y, Z. Jeżeli dobrze widzę, to są to wycinki z filmów X, Y, Z, które publikował na swoim kanale. Jest to naprawdę dziwne, bo dosłownie nie mam pojęcia, w jakim celu było to wrzucone. Przypuszczenie, że jest to Kapilot, nie pasuje mi tutaj. Jakby poznaliśmy już trochę X, Y, Z, jeżeli byłby to Kapilot, to jaki sens miałaby jego pomoc mi? I to w takim stopniu. Więc moje podejrzenia, że był to on, były błędne. Także teraz polećmy na spawna i powiem wam, co ja planuję teraz z tym zrobić. No bo oczywiście tak tego nie zostawię, jakby jako najgroźniejszy gracz. I nie tak jak najgroźniejszy gracz Kapilot, tylko najgroźniejszy gracz po prostu, który nie boi się niczego. Polecę na spawna i wam wszystko wytłumaczę, co chcę zrobić, bo mam pewien plan. Tak sobie rozmyślając nad tym wszystkim, tutaj ta akcja powiązana z moim przyjacielem, tutaj jakieś sceny z X, Y, Z, które nie wiem co mogą oznaczać, plus te kowadła, które jak sam Kapilot mówił, mają jakiś sens. Nic mi się tutaj nie łączy, a tym bardziej, że ten pies, którego się pozbył, nie był moim przyjacielem. Był to jakiś ewidentnie inny pies. Jednak mimo wszystko nie pozwolę sobie na robienie żartów z tego wszystkiego. Czy pokonał mojego psa, czy jakiegoś innego losowego. Nie obchodzi mnie to. Zażartował sobie z mojego przyjaciela. Dlatego ja zrobię coś podobnego. Dobra, jesteśmy na spawnie. Otóż tak. I tutaj na chwilę się zatrzymamy, bo chcę wam wszystko wyjaśnić, co chcę zrobić, bo to nie jest zwykły plan, to musi być coś, co również nie spodoba się Kapilotowi. Bo oczywiście nie dam mu teraz prezentu za to, że zażartował sobie z mojego psa, jakby no <laughs> tak nie robimy, ja taki nie jestem, zrobimy mu coś niefajnego oczywiście. A nie do końca z nim zrobię coś, tylko zrobię coś z jego pandą. Z jego pandą, która znajduje się tutaj. Jak się nie mylę, tutaj trzeba wejść, tutaj i tutaj. Tutaj ona była jakby, nie ma jej tutaj już wcale, bo on ją gdzieś przeprowadził. I jak zauważycie właśnie, jest tutaj też tabliczka. Jest to tabliczka, którą jakby zostawił X Y Z dla Kapilota i prowadziła go do jakiegoś pokoju, w którym był wysadzony. Także X Y Z starał mi się mnie pilnować, nawet gdy mnie nie było. I przygotował pułapkę dla Kapilota. Także dziękuję ci X Y Z, mój przyjacielu, za to, że nawet jak mnie nie ma, to pilnujesz mnie, żeby nic się nie stało. Jak chodzi o tą tabliczkę, jak i pokój, do którego poleciał Kapilot, to jestem w szoku. Czyli tak jak mówię, X Y Z pilnuje mnie cały czas. Nawet wtedy, kiedy nie ma mnie na serwerze, dajcie znać, co o tym myślicie. Bo akurat ja przez takie coś już wierzę w stu procentach X Y Z, że jest moim przyjacielem. Bo tak cały czas miałem z tyłu głowy tą niepewność. Więc teraz mi się też łączy Dlaczego on nie uratował Pimpka tamtego? Bo on wiedział, że to nie był prawdziwy Pimpek. Jeżeli on by zrobił coś prawdziwemu Pimpkowi, wydaje mi się, że wyglądałoby to nieco inaczej. Ale dobra, wracając do pandy. Gdzie teraz niby przybywa panda? No właśnie, to jest rzecz, której aktualnie jeszcze nie wiem. I teraz zapytacie, hozot, ale jak niby chcesz zrobić coś z jego pandą, jak nie wiesz, gdzie ona jest? Otóż nie do końca, bo jeżeli połączymy sobie kropki z ostatnich filmów Kapilota, to jesteśmy w stanie w bardzo łatwy sposób dojść do tego, gdzie może ona się znajdować. Kluczowym filmem jest jego ostatni, który opublikował na swoim drugim kanale. To właśnie tam kilka razy leci w jednym kierunku, w kierunku moich zestawów Lego. No i pewnie pomyślicie, ale przecież to może być w takim razie wszędzie. No niby i tak, ale nie do końca, bo w momencie, kiedy Kapilot płynie, wypowiada te słowa.
Płyniemy w tajne miejsce. Hozota teraz chowamy w jego... Będzie się czuł komfortowo w tym miejscu, bo ala może nie żywi znajomi, ale, ale ta, tacy przysz, przyszywany trochę.
Nie żywi znajomi, ale tacy przyszywani. Czy ktoś z tego coś rozumie? Bo ja na początku może i również nie, ale po czasie przypomniałem sobie o jednym miejscu. Jednak całość idealnie mi potwierdził ostatni film, który Kapilot właśnie wrzucił na mój kanał. To tam leciał kilka razy w kierunku zestawów Lego. No właśnie. I warto zauważyć tam ilość fajerwerek. W momencie, w której znajduje się w nowej bazie z pandą, posiada czterdzieści siedem fajerwerek, a jak odlatuje, to posiada ich zaledwie dwie sztuki mniej. Więc ewidentnie wskazuje na to, że panda została ukryta bardzo blisko zestawów Lego. No i teraz łącząc sobie wszystko, jesteśmy w stanie dojść do tego, gdzie ona się znajduje. No i dobra, w końcu wiem, gdzie to jest. Nie było to nic łatwego, żeby na to wpaść, żeby sobie połączyć jakieś kropki, ale udało się. Jest pewne miejsce, które mi się do tego wszystkiego łączy. Ale żeby się upewnić, musimy polecieć sobie na Lego, załadować sobie tutaj chunki i wejść sobie na replay moda, żeby upewnić się, czy rzeczywiście to jest to miejsce. Także załadowaliśmy sobie wszystko i teraz wejdźmy sobie na replay moda. Ok, jesteśmy na replay modzie i teraz przyspieszmy sobie tutaj i ok, tutaj mamy załadowane wszystkie właśnie zestawy Lego. I teraz tutaj musimy wejść sobie pod ziemię i poszukać, czy coś tutaj mamy. Tutaj mamy jakieś cave'y. Tutaj nic nam nie pasuje do tego, żeby to było właśnie to, o czym jest mowa u Kapilota. Tutaj jedynie mamy tą pułapkę, którą zostawił na mnie właśnie X Y Z. Ale jak widzicie, mamy coś tutaj. Polećmy sobie wyżej i na spokojnie sobie obczajmy, o co tutaj chodzi. Mamy tutaj pandę. I czemu mi się to łączy? Bo Kapilot właśnie użył słów, które by wskazywało na to, że jest mowa tutaj o pandzie. I pasuje tutaj. Tutaj jest miejsce, gdzie skopywał się Kapilot. I mamy tutaj bazę, gdzie powinna być panda. Teraz pytanie, czy ona tutaj rzeczywiście jest, czy jej nie ma? Czy coś się z nią stało? Bo jak tutaj patrzę, nie załadowało nam jej, ale jest to możliwe dlatego, że jestem gdzieś dalej, więc jej mi tutaj nie ładuje. Także wejdźmy na serwer i przekonajmy się, czy rzeczywiście jest ona tutaj, czy nie ma jej tutaj. Szczerze, jak wszedłem na tego replay moda i nie widziałem tej pandy, to lekko przeraziłem się, że mój plan nie wypali. No bo jak mam go wypełnić, jeżeli nie ma pandy, która jest mi głównie do tego potrzebna? Jednak lekko zestresowany wszedłem na serwer, aby się upewnić. Okej, także jesteśmy tutaj, no i musimy polecieć sobie tutaj w to miejsce. Aż jestem ciekawy, czy jest tutaj panda. Przysłuchajmy się, czy tutaj słychać jakąś pandę? Nie, ona chyba nie wydaje żadnych dźwięków. Dobra, wskakujemy i przekonamy się, czy rzeczywiście tutaj coś jest, czy gdzieś się jej pozbył.
<gasps> Jest i ona. Tak, to jest ta panda, którą swoją drogą nazwał hozot. To akurat jest naprawdę miłe. Tego się nie spodziewałem. To był chyba, z tego co mi się wydaje, jeden właśnie z najbardziej lajkowanych komentarzy, żeby nazwać ją hozot. Także jest panda hozot. Miłe, miłe, miłe. Tylko że panda hozot teraz... A no właśnie, co z nią robimy? I teraz pewnie zastanawiacie się, co planuję z nią zrobić. Spokojnie, spokojnie. Nie uczynię tego, co Kapilot. A w dodatku nawet ani razu jej nie uderzę. Więc pewnie zastanawiacie się teraz, o co może tutaj chodzić. Otóż podlećmy sobie do pewnego miejsca, które zostawił nam X Y Z. Pandę sobie tutaj zostawmy, ale wylećmy sobie i ja wam pokażę jedno miejsce. Miejsce, do którego sobie ją sprowadzimy. Podlećmy sobie tutaj, wejdźmy sobie tutaj tak, weźmy sobie klatę, załóżmy na spokojnie sobie podejdźmy do tego miejsca, żebyście wszystko dobrze zrozumieli. Na spokojnie, nie musimy nigdzie się śpieszyć, bo miejsce jest tutaj. Tutaj mamy jakieś mechanizmy, co nie? Tutaj, tutaj jest skalk. Ty, czekajcie. Aha, tu jest ten skalk, dobra, bo tutaj był ten mechanizm. O, się wystraszyłem. Dobra, myślałem, że już na mnie coś zostawił. Tutaj nigdzie nie będę prowadził, ale zaprowadzę ją... <clears throat> No tam. Jest, jest, tak. Tam sobie ją zaprowadzimy. Także idziemy sobie po pandę i trzeba ją sobie tutaj sprowadzić do jej nowego domu. Tak po prostu nie mogę jej tam zrzucić, no bo nie przeżyje tego. A mi właśnie na tym zależy, aby była ona żywa. Dlatego zróbmy sobie łódeczkę, którą będziemy ją prowadzić, bo coś czuję, że nie będzie łatwe zadanie, ale wyprowadzić ją stąd będzie ciężej, tak szczerze. Tylko mnie ciekawi jedno. Czemu znów ukrył ją tak bardzo blisko? Jakby to nie ma sensu przecież. Ukrył ją wcześniej w miejscu, które też było moje, czyli miejsce, gdzie ja robiłem sobie jakby potki, a teraz ukrył ją w zestawach Lego. Jakby, jaki to ma sens? Przecież wiadomo, że ja połączę kropki i będę wiedział, że to chodzi o jakieś moje miejsce. On się nie uczy na błędach, czy o co tu chodzi? Totalnie tego nie rozumiem. No bo tak, jeżeli Kapilot uważa tą pandę za swojego przyjaciela, to chyba ukryłby ją jak najdalej od spawna, aby nikt jej nie znalazł. Za to on drugi raz pod rząd popełnia ten sam błąd i ukrywa ją w miejscu, które w jakimś stopniu znam. Nie rozumiem tego. Co na nią zadziała? Pewnie jakiś bambus, co nie? Także weźmy sobie, zetnijmy tutaj bambusa. O, czekajcie, ona idzie za mną, tak? Patrzcie, hozot idealnie idzie. No widzicie? Ona jeszcze nie wie, co ją czeka. Fajny domek będziesz miał, ci mówię. No, zaufaj mi, zaufaj mi. Chodź tylko tutaj, ja ci pokażę nowy domeczek, spodoba ci się. No chodź, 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 panda. No, tutaj, chodź tutaj łódeczkę, wsiądź sobie do niej na spokojnie. O, pie o pięknie, widzicie jak się słucha? No idealnie. Także tutaj możemy sobie popłynąć tędy. Także popłynąłem w kierunku nowego domu pandy Kapilota. Dobra, i weźmy sobie ją tutaj postawmy, nic się jej nie powinno stać. Chyba. <laughs> A my w tym czasie polećmy sobie tutaj. Dobra, i teraz musimy sobie zlecieć tutaj w takim razie. Okej, tu jest ta skrzynka właśnie. Skrzynka, którą zostawi nam X, Y, Z. Tutaj nic nie ma, co nie? Więc możemy ją sobie chyba w sumie zniszczyć. I teraz musimy zrobić tutaj to w ten sposób. Weźmy sobie tutaj koblem, to zabudujmy i zrobimy sobie łódeczki. Musimy dużo łódeczek zrobić. Z sześć powinno starczyć w sumie. Postawmy je sobie tutaj. Pyk. No i teraz potrzebujemy jeszcze jednej rzeczy, czyli właśnie linki, które sobie wcześniej przygotowałem i możemy teraz zrobić tak, bo jak teraz klikniemy sobie tutaj i cyk, to ona jakby jest zawieszona. Teraz cyk, cyk, znów. Teraz musimy sobie tutaj zniszczyć kobla i spójrzcie, cyk, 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 pięknie tutaj. Mamy to. Ja tylko mam nadzieję, że to nie pęknie.
Yy, bo to nie będzie spoko, jak to pęknie. <laughs> Na jednej łódce nie mogło się zakończyć, dlatego rozstawiłem tego o wiele więcej, aby było to jednak trochę bardziej bezpieczniejsze. Dobra, i zostaje nam ostatnia łódka, którą sobie skraftujemy i na spokojnie sobie postawimy. Teraz tylko, żeby tutaj przypadkiem niczego nie zniszczyć, bo o to się boję najbardziej. Dobra, teraz na spokojnie. Postawmy sobie tą łódeczkę może na środku. Zróbmy to w ten sposób. Cyk. Dobra, i przygotujmy sobie... Dobra, okej, okej, dobra, jest git, jest git, jest git. No i okej, to wygląda w sumie git. Jeżeli nowy dom pandy był już przygotowany, to teraz wystarczyło przyprowadzić ją. Teraz trzeba ją sprowadzić. Czy ona tam żyje? Jest panda? Jest panda? Jest panda. Także teraz tylko wystarczy, że tutaj sobie zniszczymy to. I chodź panda, chodź, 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 chodź. Idziesz? Trzeba jej lekko pomóc, że tak powiem, bo widzę, że to ciężkie, cię, cięż, ciężkie jest. I teraz najcięższe będzie ją tutaj sprowadzić, ty. Powiem wam, że nie było to nic łatwego. Szło to naprawdę powoli, ale po czasie udało się. Dobra, i teraz trzeba ją tutaj zostawić i wybrać miejsce, gdzie się muszę idealnie z nią skopać. Eee, nie będzie takie łatwe, z tego co widzę. Skupiamy się może tutaj, tutaj jakoś to zrobimy. Tu się skopiemy, że tak powiem. Także teraz wystarczy, że się z nią skopię, bo innego wyboru chyba tutaj nie mam. Chyba że włódkę ją... Pff, dobra, spróbujmy, spró- spróbujmy to zrobić. To jest ryzykowne, żeby nie marnować czasu i nie skopywać. Zlećmy z nią łódką. Myślicie, że to zadziała? Czy ona nie przeżyje tego? No jest to ryzykowne. Zaufajcie mi, że mimo iż nie jest to moja panda, to nie chciałbym zrobić jej krzywdy, czy też pozbyć się jej, bo nie w tym tkwi sens całego planu. Chcę ją uwięzić w miejscu, z którego nie będzie tak łatwo ją wyciągnąć. O Jezu, dobra, jest stres, jest stres, bo ja nie chcę nic jej zrobić. Ja chcę tylko, żeby ona tam sobie, ta panda spokojnie tam była. Tylko o to mi się rozchodzi. Dobra, także lecimy. Lecimy na przygodę. Dobra. Tutaj tak? Jest, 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 jest panda, jest panda, jest panda, jest panda. I siedzi, i siedzi. Tak, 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 to się wydarzyło. <laughs> Panda tutaj sobie jest. Kapilot, jakbyś szukał przyjaciela, to, to nie w niebie, tak jak mówiłem, tylko tam. Bo to z tym niebem to był taki żarcik. Zrobiłem to tylko specjalnie po to, jakbyś ty przypadkiem zrobił jakiś ruch, to ja mogę później zrobić coś z pandą. No i długo nie musiałem czekać, bo panda teraz sobie siedzi tam. Ładny domek, chyba się jej spodoba. A wy za to kliknijcie jeden z tych filmów, który zdecydowanie wam się spodoba.